Stay, stay, stay with me. Stay with me.
Jezus, kurde. Super, po prostu super. Witajcie, z tej strony Uluru. I przed zaczęciem tego odcinka zgadnijcie, co zrobiłam. Zapalałam tą oto świeczkę i sobie paznokcia przypaliłam. Jest taki czarny. A niedawno co malowałam, co nie? To nie jest brud, tylko po prostu sobie przyjarałam paznokcia. Pięknie. No ale nieważne, trzeba się poświęcić czasami, żeby świeczkę zapalić. Po prostu ja jestem taka nieogarnięta, że nie umiem po prostu normalnie świeczki zapalać zapalniczką. Oczywiście zawsze musi mi się coś stać. Albo se właśnie paznokcia przypalę, albo skórę se przypalę i tak. No ale dobra, wracajmy. W tym filmiku chciałam Wam pokazać, jakie nowe pet shopy kupiłam se na targu. Tak, kolejny targ, no ten pchli targ, jak był w poprzednim shoppingu. Nie będzie ten filmik oczywiście długi, ponieważ nie kupiłam jakoś za bardzo dużo pet shopów. Tylko dwie sztuki. No ale te pet shopy jakby są bardzo ładne i jednego to już chciałam mieć od dawna, więc zobaczcie sami. Pierwszym pet shopem to jest taka małpka. Z tego pet shopa nie miałam w planie, nie miałam zamiaru go kupować, ale tak pomyślałam, że to jest prototyp, bo ta małpka ma swój prototyp i ona nie kosztowała bardzo drogo, tylko takie grosze kosztowała i ja pomyślałam, że po prostu i tak i tak będę chciała kiedyś zebrać wszystkie pet shopy, więc ją kupiłam. I naprawdę jest słodziutka. Nawet jak się nie okazało, że to jest prototyp, i tak i tak nie żałuję, że ją kupiłam. Następnym pet shopem to jest taki karzełek, królik. I ten królik występował w grze pet shopowej, którą dalej mam, ale na razie nie mogę w niej grać. Ale po prostu on nie występował i bardzo chciałam go mieć. I jakoś się w końcu udało. Bo ogólnie miałam go kupić przez eBaya takiego jeszcze w opakowaniu, ale jak zobaczyłam, że jest na targu, nie jest w złym stanie, to pomyślałam, że go po prostu kupię już na targu, a coś innego sobie kupię przez eBaya. No i kupiłam, ale to jest niespodzianka dla Was. No po prostu musicie czekać na odcinek. Ja też jeszcze nie mam jakby tego pet shopa, ponieważ idzie jeszcze, no. Więc zachęcam do zostania na kanale. A więc to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. I nawet nie wiem, czemu ja tą świeczkę zapalałam, jak i tak jej nie było widać prawie na nagraniu. No ale dobra.
Już to najwidoczniej tak musiało być. I niedługo mamy już Halloween i prawdopodobnie, jeśli mi się uda, to wrzucę jakiś fajny odcinek halloweenowy. Jeszcze nie mam pomysłu za bardzo, no ale zobaczymy, jak wyjdzie. Także dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. I zapraszam do zostania na kanale. Filmiki regularnie w każdy wtorek o godzinie 17. Do usłyszenia. Pa, pa!